Utopik odpowiada mi na mój film, no dość mocno, co do niby nie jego serwera. W dodatku zarzuca mi szerzenie dezinformacji. Moja odpowiedź na nakręconą przez Kozakusa moją dramę z Blukerem, która jest totalnym fake newsem. Oraz mam wyjaśnienia co do sytuacji z administratorem serwera Dranhisa. I jeszcze wiele więcej ciekawych informacji. Dzisiaj taki luźny, ale ciekawy format, a więc oglądaj do końca. Teraz daję wam wyzwanie i jak dobijecie tutaj 600 łapek w 24 godziny, to od razu wleci dla was kolejny film. Oczywiście pozdrawiam osoby, które napisały hashtag nowy pod ostatnim filmem. I jak też chcesz się tutaj pojawić, to zostaw suba z dzwonkiem i napisz hashtag wakacje w komentarzach, a dodatkowo dostaniesz ode mnie serduszko. Więc tak, może zaczniemy sobie od tego, o co tak naprawdę z tym chodzi. W sumie to wczoraj wydałem film, gdzie to trochę zrobiłem sobie bekę z pewnej wiadomości, ale może za chwilę o tym. No i generalnie o tym temacie zaczęło się robić głośno i kilka osób to podłapało i zarzucało mi też, że nie powinienem tego upubliczniać, bo nie miałem pozwolenia. No i mogę się do tego odnieść w taki sposób, że jest to poniekąd prawda i się z tym zgadzam, postąpiłem trochę źle, ale z drugiej strony bez takiej kontrowersji nie byłoby naprawdę prawie nikogo na YouTubie i nie działo też by się nic ciekawego na tym YouTubie. Na przykład, patrzcie, od razu się coś ruszyło, nie wiem, Kozako nagrał o tym film i wiecie, od razu coś się dzieje. Oczywiście trochę tutaj żartuję, ale co do filmu Kozakusa, no to zaraz ogólnie na to sobie odpowiemy, bo jest tam kilka ciekawych informacji, jak i trochę niezgodności. A wracając do tematu, Utopik mi na to odpowiedział i mnie totalnie zdziwił, uwierzcie mi, bo tak naprawdę okazało się, że on nie tworzy serwera, co mnie zdziwiło, dlatego że na screenach, które wam udostępniałem, widać, że jest on w zarządzie tego Discorda. Ale w to już nie wnikam, ponieważ on raczej nie kłamie. Co nie wyklucza, że Bluker nie tworzy tego serwera, bo zapewne go faktycznie tworzy. Więc według mnie trochę jest to dziwne. I co do tego zarzucił mi jeszcze, że szerzę dezinformację, to z tym się akurat nie zgodzę, bo jedyna informacja, która była tu nieprawdziwa, to ta, że ciebie w tym projekcie jakby nie ma niby, co też wynika z przypadku, bo jednak na to wszystko wskazywało. Jednak też Utopik się mocno trzyma z Blukerem, no i wszystko łączyło się w całość. Ale co ciekawe, to o tej niby mojej dramie z Utopikiem i Blukerem nagrał film Kozakus. I jest to tylko i wyłącznie jakaś może mała kłótnia, bo nie uważam nawet to za dużą kłótnię, z Utopikiem poniekąd i zarzucono mi w sumie, że tytuł jest też z dupy. Ten w sumie też jest z dupy, ponieważ nie ma tam żadnej dramy, ani żadnej wielkiej dramy, ale to akurat czaję, no bo też w sumie nagrywam ten content i wiem, jak z tymi tytułami jest. Ale dlaczego? Ponieważ Bluker na to nawet nie odpowiedział, ale pozwólcie, że odpowiem na ten film Kozako, bo trochę informacji jest tam takich, jakich, no, zobaczycie za chwilę w sumie.
Teraz przejdziemy sobie poniekąd do jakiejś dziwnej, nie wiem, czy to w ogóle można nazwać dramą, ale takiej sprzeczki między Blukerem, Utopikiem a Igorem. Ale ostatnio na głównej wyświetlił mi się jego film pod tytułem Bluker mi grozi. Ogólnie do tego tytułu nie będę się odnosił, bo on jest totalnie z dupy zrobiony.
Co do tego, że jest dziwna ta drama, no to mogę się zgodzić. Jak można to w ogóle nazwać dramą, czego w sumie bym nie powiedział. Według mnie, tak jak wcześniej powiedziałem, nie jest to w ogóle żadna drama, a jedynie jakaś mała sprzeczka, w sumie to taka jednorazowa, bo nigdy nie miałem jakiegoś kontaktu z Utopikiem czy coś, po prostu wypowiedział się na ten temat. W sumie to też chodzi tu głównie o ten komentarz Utopika. A jeżeli chodzi o tytuł, to faktycznie może nie jest jakiś najlepszy, ale ciężko było pod ten temat wybrać jakiś lepszy tytuł.
Też czasem lubię takie tytuły zrobić, ale to jest troszkę przesadzone moim zdaniem. I samym takiego tytułu na przykład nie dał. No ale ogólnie o co tutaj chodzi? Mianowicie Igor i cpotworek, z tego co widziałem, wstawiali, że tam Bluker i Utopik będą robić jakiś swój serwer Minecraft. Wydaje mi się, że cpotworek też poruszał ten temat, ale do końca nie pamiętam.
A ja akurat pamiętam i po jakimś czasie od mojego filmu cpotworek właśnie również o tym temacie nagrał film, co prawda nie tak szczegółowo, ale faktycznie taki temat się u niego pojawił.
Igor tam odkrył osoby, jakie tam są, że to jest też poniekąd serwer Dranhisa. I szczerze mówiąc, ja w ogóle takiego tematu się nie podejmowałem, bo jeżeli nie jest to publiczne, to uznałem, że wchodzić głębiej w ten projekt jest trochę
No generalnie sam projekt w pewien sposób już od dawna jest publiczny. Bo jak sam mówiłem w swoim filmie, Bluker go sam, można powiedzieć, zapowiedział na koniec swojego filmu, więc nie jest to jakieś wyciągnięte z dupy, tylko normalnie jest to informacja od Blukera, a w dodatku Dranhis również teraz to jakby na swoim filmie upublicznił.
W filmie tam pokazał jakieś osoby z administracji tego serwera nowego. No i jedna osoba niby weszła na serwer Discord Igora i ta osoba napisała tam taką wiadomość.
Czy masz świadomość, że niektóre leaki mogą mieć wielkie konsekwencje? No i to jest właśnie powiązane z tytułem, że Bluker mi grozi. Totalnie się to nie łączy i Bluker jest tam wplątany tak od dupy.
Dupy.
I odnosząc się.
I odnosząc się do tej wiadomości tego technika, administratora, kij wie kto to w ogóle jest, to Igor odebrał to jako jakiś atak na niego, ale według mnie było to zwrócenie uwagi, że niektóre tematy po prostu trzeba przemilczeć, ponieważ
Faktycznie, ten temat to był mój dość duży błąd. Ale jeżeli chodzi o tego admina, po prostu się już dogadaliśmy. Nie ukrywam, że do niego napisałem, skontaktowałem się z nim też przez pewną osobę. Za to też w sumie tej osobie dziękuję, ona wie, o kim mówię. No bo kurde pomogła też w tym. Co się okazało, to oboje też mieliśmy ten sam cel, poruszając ten temat. Ja ogólnie, możecie mi wierzyć bądź nie, zrobiłem ten główny temat czysto dla jakiejś kontrowersji, czy po prostu dla beki. A jak sama ta osoba, ten admin mi napisał, również pisał to pytanie dla beki. Więc chyba się zrozumieliśmy i to, że była to jakaś groźba, no to po prostu był to jeden wielki żart. Więc tu jest już w 100% wyjaśnione i oczywiście też go za to przeprosiłem, bo wiem, że było to trochę słabe z mojej strony. Też trochę przedstawiłem to w złym świetle, jako administrację jakby serwera Dranhisa, źle ją przedstawiłem, a okazało się, że ten ziomek jest naprawdę fajny. I teraz też na filmie cię przepraszam jeszcze raz za to, bo totalnie nie takie miałem zamiary co do ostatniego filmu, no bo naprawdę nie jestem osobą jakąś konfliktową i nie lubię jakoś, nie wiem, z ludźmi się wyzywać czy po prostu popadać w jakieś konflikty, więc jeszcze raz cię przepraszam, no i mam nadzieję, że będziesz git.
Napisała czy on, że może mieć to wielkie konsekwencje, to jest poniekąd troszkę prawda, bo opublikowałeś to bez zgody ani Blukera, ani Dranhisa, ani Utopika. I ja totalnie nie zagłębiając się w ten temat, bo nie jest to publiczne, nie wyszło to nigdzie na światło dzienne, nie wchodzę nikomu na Discordy, nie patrzę, kto tam jest. Tak.
Co do tego to poniekąd się mogę z tobą zgodzić, faktycznie źle zrobiłem, że się nie spytałem, ale raczej odpowiedź na takie coś byłaby raczej każdemu znana. Nie ukrywajmy, no też w tym kontencie, jaki ja tworzę, jest dużo kontrowersji, to chyba wiecie i każdy to chyba wie, i raczej nie jest tak tylko u mnie. Często trzeba po prostu poddymić, trzeba, nie wiem, może trochę przyklickbaitować, ale jakoś może nie mocno, żeby w ogóle ktoś ten film obejrzał. Chodzi o to, że musi on być ciekawy w pewien sposób dla widza, żeby on w niego kliknął. I tak jest na całym YouTubie, tak jest od zawsze i naprawdę to jest chyba już normalne, więc nie wiem, czemu tu się z tego powodu dziwić.
Patrzę, że w komentarzu Utopik napisał: po pierwsze, wraz z Blukerem nie znamy osoby przedstawionej na odcinku, ponadto ja nie tworzę żadnego serwera, a jedyna rzecz, którą robisz, to szerzenie <laughs> dezinformacji.
<clears throat> No, co do tego komentarza, no to nie ukrywam, że ten komentarz mnie mocno zdziwił i ogólnie powiedziałem sobie tak w głowie, ale odjebałem, nie? Tak sobie powiedziałem dosłownie, no. Trochę mnie zamroziło, gdy zobaczyłem ten komentarz, przez to, że naprawdę mnie zdziwił, dlatego, że na screenie, który został przeze mnie udostępniony, po prostu widać, że Utopik jest w zarządzie tego serwera na Discordzie. Tylko nie zdawałem sobie sprawy, że może tam po prostu być jakąś pomocą dla Blukera i Dranhisa, no i od razu wziąłem to jako, że jest on współzałożycielem tego serwera. A jak teraz wiemy, no nie jest tak. Ale teraz info dla wszystkich, podobno faktycznie Utopik nie jest w tym zarządzie tego serwera, a czemu tam się znalazł na Discordzie, no to tego akurat nie wiem, jeżeli to Utopik oglądasz, no to jeżeli chcesz, to możesz się o tym jeszcze wypowiedzieć, jeżeli nie, to uszanuję, bo się bym nie dziwił. Faktycznie, no tutaj wyszło z tym bardzo słabo, ale no wyglądało to tak, jak wcześniej mówiłem, no wskazywało tylko na jedno.
Napalanie się na niektóre tematy po prostu, żeby być pierwszym, nie zawsze jest poniekąd opłacalne. Przekonałem się o tym na własnej skórze, poprawiłem.
No tutaj w sumie taki śmieszny temat, ale powiem tak, nie napalałem się na to, żeby być pierwszym, bo najzwyczajniej w świecie nikt z osób, które robią newsy, o tym temacie nie wiedział, bo nie był on jakiś publiczny, chociaż może ktoś się domyślał. No i na wyświetlenia również nie leciałem, bo wiedziałem, że ten film jakoś mocno się nie wybije, no bo po prostu najzwyczajniej w świecie nie jest on jakiś bardzo mocny, nie wiem, że ktoś coś zrobił mocnego, po prostu jest taką może ciekawostką, w pewien sposób, może trochę złą, ale zrobiłem to też, nie ukrywam, z racji tego, że po prostu dużo się jakoś nie działo, no to postanowiłem sobie dla beczki taki luźny format nagrać taki filmik o tym temacie, co ja...
No i podsumowanie tego całego wątku jest takie, że Utopik napisał w komentarzu, że po pierwsze nie robi żadnego serwera, po drugie Utopik i Bluker nie znają tej osoby, jedynie Dranhis może ją znać, ponieważ jest administratorką, czy tam techniczką na jego Discordzie. No a po trzecie, jeżeli Bluker faktycznie robi ten serwer, to prawdopodobnie ogłosi to publicznie, tak jak było to z Anarchią GG i nie trzeba doszukiwać się jakiejś informacji ze środka, po to, aby na przykład Blukerowi zepsuć niespodziankę, bo Bluker faktycznie może robić ten serwer i możliwe, że tak się dzieje. A teraz
I tak, no podsumowanie, też mogę tak to podsumować. Przepraszam tutaj Blukera, że trochę namieszałem co do tego, no bo faktycznie wyszło z tym słabo, jak już mówiłem, ale wydaje mi się, że i tak nie jest najgorzej, ale mogę wam teraz już zapewnić, że wchodzić w takie tajne projekty raczej nie jest warto, co też się o tym teraz przekonałem. Może trochę w łagodny sposób, ale jednak, więc dziękuję tutaj za taką łagodę, chłopaki, i no co, ja już się w takie coś nie będę pakować, ale za to warto, widzowie, zostawić teraz łapkę w górę, no bo 600 łapeczek i macie kolejny filmik, na przykład już jutro albo pojutrze, bo nie ukrywam, że newsiki są już bardzo blisko do zrobienia i suba z dzwonkiem też, widzu, zostaw, bo wtedy jesteś totalnym szefem. To tyle z dzisiejszych takich mini newsów, kozackiego filmu, dziękuję serdecznie za oglądanie, jeżeli obejrzałeś do tego momentu, to zostaw suba, lajka, komentarz, ja będę leciał i